Na którym zobaczycie mój najnowszy nabytek. Dzisiaj można powiedzieć, że rano pierwszy raz ciąłem szlifierką tarczą o średnicy 230. Cały czas miałem niechęć. No i rozpakowujemy ten zakup. Tak, tu jest osłona na tarczę. Nie wiem po co aż są dwie. A, bo jedna jest taka kryta, a druga jest odkryta. Ta jedna jest prawdopodobnie do betonu chyba, albo no nie wiem. Bezpieczniejsza też moim zdaniem. Zobaczymy, czy będzie można korzystać. A jest to szlifierka firmy MacAllister. Dlaczego kupiłem to? Dlatego kupiłem to, bo mam kosiarkę już nie wiem ile lat i nic się nie dzieje. Dużo zależy od tego, jak ktoś korzysta. O. Ta jest osłonka. Tutaj tak, są takie, trzeba wyluzować. O. Nie w tą stronę, w tą. O, tak. Wyluzowane. Jeszcze powinno dalej pójść. Coś nie chce się obrócić, nie wiem. Coś źle robię, widzicie? Nie ma was w pobliżu. To trudno komuś coś dodać. Tak, tu jest to szersze nacięcie, tu jest węższe, czyli musimy po prostu tak wkładać. Czyli ja coś, nie wiem, o, teraz. Ale dlaczego dalej nie dochodzi? Powinno wejść, aż wskoczyć w ten kanał. Ech, to wszystko tak jest zrobione, bo to jest tłoczone. Dobra. Tłoczone, ale zaraz zobaczymy. O, teraz wchodzi, widzicie? Teraz wchodzi. Dobra, wlazło. Teraz dochodzi. O, i mamy założone i zabezpieczone. No i teraz o tarczy. Tam dzisiaj miałem tarczę, miałem takie profile 50 na 50 do cięcia. No i tarcza 125 to musiałem na dwa razy kombinować i miałem na szlifierce pożyczonej tarczę 170 i mówię, na próbę to będzie super sprawa. A teraz zobaczymy, jak to pasuje. Trochę to mi się nie podoba, tak jak to mi. Zaraz, zaraz zobaczymy, co tu jest. Czego to nic. Wszystko wkładamy, a tu nic nam nie pasuje, tak? Powinno to wejść. <laughs> Kurczę.
Coś jest nie tak, coś jest nie tak. O, już widzicie? Już jest lipa, bo ten otwór jest za mały. Dlatego mi nie chce wejść na ten. No i co teraz zrobimy? Musimy szukać tokarza, nie? Widzicie, jak to jest, jak to produkują? O, tak to produkują. O. Ani tą stroną, ani tą. Nie mam tu pod ręką suwmiarki, także trochę zawód. Falstart. No ale jakoś sobie to musimy poradzić. Zaraz wezmę dobrą suwmiarkę i sprawdzę. No i tyle to tyle, że dzisiaj pierwszy raz w życiu w ogóle ciąłem ta szlifierką 230. Zobaczcie, już prawie 65 lat mam. No i okazało się, że to się fajnie cięło i dlatego taką sobie kupiłem. A jak będzie w praktyce, to Wam pokażę na kolejnym filmie. Dziękuję.